Lionel Messi z pucharem przypomina Roberta Lewandowskiego za gry w Bayernie Monachium. Skopiował Polaka? Argentyna triumfatorem Mistrzostw Świata w piłce nożnej w Katarze. To były wyjątkowe chwile nie tylko dla piłkarzy, ale także dla kibiców. W niedzielę osiemnastego grudnia reprezentacja Argentyny zdobyła swoje trzecie Mistrzostwo Świata w piłce nożnej, wygrywając turniej w Katarze. Naprzeciwko nim stanęli rozpędzeni Francuzi. Trójkolorowi mieli ambicje obronić tytuł, który udało im się wywalczyć cztery lata temu. Niestety tym razem musieli uznać wyższość swoich rywali. Choć nie było to łatwe zadanie, podopieczni Lionela Scaloniego w końcu odnieśli upragnione zwycięstwo. Mecz przerodził się we wspaniałe widowisko, po osiemdziesięciu minutach przytłaczającej dominacji Argentyny. Francuzi niespodziewanie wrócili do gry. Nieustępliwy Kylian Mbappé trafił do bramki przeciwników dwa razy w ciągu zaledwie dziewięćdziesiąt siedem sekund i tym samym doprowadził do remisu. W ciągu dodatkowych trzydziestu minut kibice znów ujrzeli dwa gole, które jednak nie przyniosły rozstrzygnięcia. O tym, kto zostanie mistrzem świata, musiał zdecydować rzuty karne. W jedenastkach lepsi okazali się Albiceleste, którzy poprzedni mundial zwyciężyli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Bohaterem reprezentacji Argentyny został nie kto inny, jak tylko Leo Messi. W tym momencie piłkarz zdobył już niemal wszystko, co jest do zdobycia we współczesnym futbolu. Nic dziwnego, że nie posiada się z radości, tak samo jak jego kibice. Argentyńscy piłkarze wrócili już do kraju, gdzie fetują zwycięstwo wraz z rodakami. Z lotniska zawodnicy wracali specjalnym autobusem z odkrytym dachem. Jak można zauważyć na nagraniach, siedmiokrotny zdobywca złotej piłki nie rozstaje się z pucharem mistrza świata nawet na krok. Leo Messi trofeum zabiera ze sobą nawet do sypialni. Na facebookowym profilu mistrza pojawiła się seria fotografii, na których widzimy go leżącego w łóżku i śpiącego z upragnioną nagrodą. Z fotografii można odczytać wyraźną inspirację podobną sesją naszego piłkarza, Roberta Lewandowskiego, który parę lat temu także hucznie świętował zwycięstwo Bayernu Monachium w Champions League. Widocznie tak mają wielcy mistrzowie.